W Olszynach odbyły się dwudzieste czwarte Dożynki Powiatu Tarnowskiego, wielkie święto plonów, tradycji i wspólnoty. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą dożynkową w kościele parafialnym. Liturgii przewodniczył biskup Leszek Leszkiewicz, który w homilii podkreślił wdzięczność za tegoroczne zbiory, a także znaczenie ciężkiej pracy rolników dla całej wspólnoty. Po nabożeństwie barwny korowód przeniósł się do centrum miejscowości, gdzie nastąpiło uroczyste otwarcie obchodów, wystąpienia okolicznościowe władz i tradycyjny obrzęd dożynkowy z przekazaniem chleba wypieczonego z tegorocznego ziarna.
Dożynki Powiatu Tarnowskiego w gminie Rzepiennik Strzyżewski w miejscowości Olszyny. Bardzo tradycyjna uroczystość dożynkowa, wieńce z całego powiatu. Dziękujemy Bogu i rolnikom za plony zebrane w tym roku.
dwudzieste czwarte Dożynki Powiatu Tarnowskiego. W tym roku przypadło to gminie Rzepiennik Strzyżewski w Olszynach. Ogromnie się cieszę, bo to jest czas, gdzie możemy podziękować rolnikom za ich trud, za ich pracę, za ich wysiłek, który wnoszą, ale też podtrzymanie tradycji, bo oprócz darów, które tworzą, jest również podtrzymanie tra- tradycji. To jest to pięknie. Wspólne działanie razem z kołami gospodyń wiejskich przynosi świetne efekty. Dlatego się ogromnie cieszę, że możemy dzisiaj tutaj być.
W uroczystościach uczestniczyli licznie mieszkańcy powiatu tarnowskiego, goście z regionu, a także przedstawiciele władz, radni powiatu i gmin oraz parlamentarzyści, którzy swoją obecnością podkreślili rangę wydarzenia.
Polska wieś, polska tradycja to nie tylko praca na roli, ale przede wszystkim polska kultura. Kultura oparta na wartościach chrześcijańskich, kultura i tradycja, którą kultywowali nasi przodkowie i wy teraz, szanowni państwo, przykładacie się do tego, żeby ona nie zaginęła.
Przed sceną odbyła się prezentacja wieńców dożynkowych w ramach powiatowego przeglądu. Sołectwa z całego regionu zaprezentowały swoje niezwykłe, misternie wykonane dzieła, będące symbolem urodzaju i wdzięczności. W konkursie wyłoniono zwycięzców i wręczono nagrody laureatom.
Absolutnie, no, dożynki są zawsze takim czasem, kiedy możemy się spotkać wszyscy razem i podziękować wszystkim rolnikom, sadownikom, e, tym wszystkim ludziom, dzięki której pracy mamy pokarm na naszych stołach, chleb, warzywa, owoce, potrawy, e, ale również podziękować Panu Bogu, bo przecież to e, dzięki Jego łasce mamy właśnie te wszystkie dary na naszych stołach. To jest też czas, żeby się spotkać, e, dobrze bawić e, i to jest taka tradycja tu, w szczególności w Małopolsce.
W części artystycznej na scenie pojawili się muzycy z zespołu Wędrowne Gitary. Ich koncert przeniósł publiczność w klimat znanych przebojów, które wypełniły przestrzeń radością i wspólnym śpiewem.
Jeśli chcesz zaśpiewać, śpiewaj razem z nami. Teraz masz okazję, to dla ciebie gra. Baw się razem z nami, jeśli masz ochotę. Jutro odjeżdżamy, ty zostaniesz tu.
Następnie przed publicznością wystąpił Nikodem Liro.
Ty musisz wstać, bo słońce już zawiesza na szczytach wież. Poranny swój szal i rusza cień w długi marsz. Wokół drzew krząta się ptaków rzesza wita.
Kulminacyjnym punktem był koncert Gwiazdy Wieczoru, Zenon Martyniuk z zespołem Akcent. Artysta od lat nazywany królem muzyki tanecznej porwał do wspólnego śpiewu i tańca tysiące zgromadzonych osób.
Dobry wieczór! Kochani, chcemy zobaczyć wszystkie wasze dłonie w górze. Byłaś zjawiskowa, tak jak dotąd żadna inna. W twych zielonych oczach przeglądałem się co dnia. Dzisiaj wiem, że jesteś dla mnie panna zbyt dziecinna. Bo w miłości tak się nie gra, jak ty grasz. Kochani, wszystkie dłonie klaszczą w górę. Diabeł nie odgadnie, anioł nie podpowie mi. Czy mi dasz buziaka, czy przed nosem zamkniesz drzwi. Raz mi z tobą dobrze, a raz jest zupełnie źle. Mocniej! Czym zaczarowałaś, czym zauroczyłaś mnie? Panie, wszystkie dłonie w górę, wysoko jak najwyżej, Olszyny! O, wow. Oh yeah, jeszcze wyżej! O, o, oh yeah!